To jest film o wrażliwości. Nagrany przez 350 osób.
Mikrozachwyt to zapach parku jesienią.
Chwyt to uczucie, a bardziej miejsce.
Co na co dzień wydaje nam się absolutnie zwyczajne.
To radość tu i teraz.
Rzeczy, na które nie mamy zazwyczaj wpływu.
Zatrzymaj się. Chcę to oglądać.
To wszystkie te chwile, kiedy życie wygląda jak na zdjęciu, a nie było żadnej obróbki. Te chwile, kiedy patrzysz w przeciwną stronę niż wszyscy inni. I zastanawiasz się, czy to zawsze tak wyglądało? Czy to zawsze tu było? Patrzysz i mówisz do siebie:
Kurde, siedzi, siedzi stary.
Jak piękne jest to, co nas otacza.
A chodzi tylko o to, żeby nauczyć się patrzeć. No to popatrzcie na siebie w tym lusterku. Mikrozachwyt.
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 Mikrozachwyt to moment, w którym jakiś gimbus z ósmej klasy jeździ po odludziach.
Element świata osiąga swój najbardziej harmonijny stan, a my jesteśmy tego świadkami.
Naturalna, zwyczajna, dziecięca radość.
Ale to nie idzie powiedzieć tak, wiesz, tak.
Mikrozachwyt.
Choćby takie wiatraki.
Mikrozachwyt to dla mnie szczęście.
To część każdej pasji.
To smak.
Spojrzenie. Patrzysz na coś i ty wiesz, że nie możesz przejść obojętnie.
Ojej.
Mikrozachwyt.
Szeleszczące liście.
Sztuka szukania czegoś wyjątkowego w rzeczach pospolitych.
Poczucie piękna.
I tam jest fajne miejsce, nie? Normalnie.
Mikrozachwyt to inspiracja.
To radość.
Tej chwili.
Odnalezienie odrobiny polotu i finezji w tym smutnym jak
To beton. A ja się cieszę, że ten beton jest.
Każdego dnia.
Mikrozachwyt to miasto. I deskorolka.
Mikrozachwyt to
światło, które opóźnia każdą wycieczkę.
Tak jakbyśmy to widzieli pierwszy raz w życiu.
Fajna ściana.
Mikrozachwyt.
Mikro.
Zachwyt.
Małe cuda to jest dla mnie taki świetny.
Radość z małych rzeczy.
Małe rzeczy? Chyba tak trochę jest.
Herbata o poranku.
Fuck yeah.
Codzienność.
Wolność.
Kiedy otoczenie uśmiecha się do ciebie.
Cieszę się, że jestem tu i teraz.
To jedno słowo, które tak cały czas powtarzasz.
Mikrozachwyt.
Mikrozachwyt to idealne ujęcie.
Odczuwasz to również wszelkimi zmysłami.
No, za każdym razem cię zaskakuje.
Mikrozachwycajmy się.
Mikrozachwyt.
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 Mikrozachwyt. Tam, tam, tam. Mikrozachwyt.
Zawsze jest powód pomyśleć, że życie jest piękne.
Mikro.
Zachwyt.
Już.